Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, a tematem dzisiejszego filmu będzie po co 6 kont? Jest to najpopularniejsze pytanie w polskiej przynajmniej afiliacji, pisane celowo z tym błędem ortograficznym, ponieważ osoby, które je zadają, zadają je właśnie w takiej oto formie. Szerzej zastanowimy się dzisiaj, na czym najlepiej zarabiać w afiliacji. I podzielimy sobie to na takie dwie jakby grupy, czyli od osób, które już mają społeczność i osób, które tej społeczności jeszcze nie mają. Także zostańcie do końca, ponieważ będzie bardzo dużo wartości. Także słuchajcie, od osób zaczniemy, które już tą społeczność mają. Takie osoby powinny szczególnie zastanowić się nad produktami lub usługami, z których ich społeczność korzysta. Dajmy na to, jesteś twórcą instagramowym, który recenzuje książki, ponieważ takie jest twoje hobby, dużo czytasz, no i chcesz się dzielić tym ze swoją społecznością. I teraz ty możesz na tym zarabiać. W jaki sposób? Nawet jeśli nie jesteś autorem, to możesz pod swoimi wpisami dodawać linki partnerskie do książek, do kupna tych książek. I dzięki temu ludzie, którzy, no dzięki temu, że się od ciebie dowiedzieli o danej książce, kupią taką książkę, przejdą na stronę zakupu, no to dzięki temu ty zyskasz prowizję. Nie będzie to jakaś duża prowizja, na książkach niewiele się zarabia, natomiast jeśli masz grono odbiorców liczone już w tysiącach, dziesiątkach tysięcy, bądź też setkach tysięcy odbiorców, no to tutaj wynagrodzenie może być naprawdę spore, tym bardziej jeśli publikujesz często. Okay? Kolejna sprawa, nad którą warto się zastanowić, to produkty lub usługi, które zaspokajają potrzeby Twojej społeczności, no i produkty lub usługi, które rozwiązują problem Twojej społeczności. Są to typowo sprzedażowe tutaj kwestie. Nad tym się zastanawiamy, żeby po prostu nie spamować bez sensu linkami, a żeby to faktycznie było coś wartościowego. Co do technicznej kwestii, w jaki sposób podlinkować to i na tym zarabiać, mówiłem już w jednym wideo na YouTubie. Zerknij sobie, jak zarabiać na książkach nie będąc autorem. YouTube, Łukasz Cichocki. Jest to 7-minutowe wideo, w którym krok po kroku pokazuję, w jaki sposób takie linki partnerskie generować, w jaki sposób później je wklejać. Pokazuję to na przykładzie swojego bloga oraz jak na tym bardzo łatwo zarabiać. Okay? I tak samo rzecz ma się, jeśli publikujesz na temat jakiejś elektroniki, publikujesz na temat muzyki. Branża naprawdę nie ma znaczenia. Jeśli masz już społeczność, to tę społeczność możesz sobie spokojnie, spokojnie skeszować, ponieważ wiesz, że ty robisz dobrą rzecz, twoja społeczność tobie ufa, dlaczego miałbyś na tym nie zarabiać?
Korzystaj. Kolejna grupa ludzi to są ludzie, którzy jeszcze nie mają społeczności, są to ludzie, którzy dopiero zamierzają postawić swoje pierwsze kroki w biznesie internetowym, no i zaczynają właśnie od afiliacji, co jest bardzo rozsądne, ponieważ afiliacja nie wymaga żadnego wkładu na start. Zobacz, jeśli nie masz społeczności, no to tutaj właśnie pochylimy się nad tym słynnym pytaniem, po co 6 kont. Rozrysowałem Tobie taką oto tabelkę, gdzie pokazuję, ile kosztuje jaki produkt oraz ile możesz finalnie na tym zarobić. No jeśli pytasz, po co 6 kont, no to zobacz, mógłbyś na przykład promować misie pluszowe, ok? Możesz, tak jak ci powiedziałem przed chwilą, możesz książki promować, możesz promować płyty, możesz promować elektronikę. Branża jest tak naprawdę, to zależy tylko od ciebie. Natomiast jeśli wcześniej nie zarabiałeś w internecie, no to dam ci takie przykłady właśnie jak miś i konto bankowe, takie fajne zestawienie. No miś, dajmy na to, że kosztuje 50 zł. Okay? No i ty, jeśli polecisz takiego misia komuś przez internet, ktoś z twojego linku kupi, no bo napiszesz gdzieś tam, że taki fajny miś, no to dostaniesz 5 zł. No i fajnie, jest jakiś zarobek, ale zauważ, żeby zarobić chociaż 2000 zł, to ty musisz 400 ludzi takich znaleźć, 400 osób, tak, które takiego misia kupią za 50 zł, żebyś ty zarobił 2000 zł finalnie. Można, ale jest to naprawdę ciężki kawałek chleba, tak? Natomiast zobacz, jak to wygląda w przypadku kont bankowych, tak? Koszt konta, przynajmniej takiego, na których ja pracuję, to jest 0 zł. 0 zł. Konto bankowe nic nie kosztuje. Okay? Prowizja, czyli wynagrodzenie za takie konto, to jest 100 zł. Okay? Ile razy musisz polecić, by zarobić 2000? No 20 zł. To jest bardzo prosty rachunek. Okay? No i zobacz, dlaczego 6 kont? No bo znowu koszt to jest 0 zł, tak? Ale jeśli polecasz już kilka kont, no to ty za te kilka kont otrzymujesz bonusy. Tutaj najprostsze równanie, 600 zł plus 100 zł bonusu, no to jest 700 zł. No i zobacz, ile razy musisz polecić, żeby zarobić te 2000? 3 razy. Wystarczy 3 razy. Ja wiem, doskonale wiem, skąd takie przerażenie, jeśli chodzi o te 6 kont. Bardzo wiele jest informacji w internecie, jako że ktoś kogoś wyrąbał na konta, oszukał. Ludzie też nie do końca mają zaufanie do instytucji finansowych, dlatego bardzo ważna rzecz. Jeśli zaczynasz swoją przygodę z afiliacją, najważniejsze jest, żebyś znalazł mentora, osobę, która cię poprowadzi, znalazł dobry projekt, taki jak Ekspert Afiliacji, gdzie ja jestem mentorem. Wtedy masz gwarancję, że nie zostaniesz oszukany, że faktycznie da się na tym zarabiać, ponieważ my współpracujemy z programem, który działa już na rynku 17 lat. Sam projekt Ekspert Afiliacji jest już od 2 lat na rynku, ja w internecie działam już 4 lata, więc mam ogromne doświadczenie w tej branży. Jeśli jesteś osobą początkującą, która jeszcze nie stawiała pierwszych kroków lub też stawiała kroki i się zraziła, to nie martw się. Nawet jeśli ktoś wyrąbał cię na konta, daj mi znać, odezwij się do mnie, pokażę ci, jak mimo wszystko możesz na tym zarabiać. No bo zauważ, w Polsce jest około 10 kont bankowych, na których jest sens zarabiać, który jest sens polecać. Ludzie często piszą mi: Łukasz, ktoś mi kazał założyć jakieś tam konta, później mi zostawił, kontakt się urwał, więc chyba już nie mam szans zarobić. Oczywiście, że masz. Oczywiście, że masz, ponieważ to nie ty masz te konta zakładać. To nie chodzi o to, żeby bez przerwy zakładać te same konta bankowe, bo nawet się nie da. Nawet jakbyś spróbował, to się nie da, bo możesz mieć jedno konto w danym banku. Okay? Jedno konto osobiste, darmowe w danym banku. Chodzi tutaj o działanie systemem, o tą sieć partnerską, o to, żeby nauczyć się promować te produkty tak, żeby zarabiać. Jeśli chodzi o te konta, one są bezpłatne, w związku z czym ja teraz tego nie promuję, ja tylko tobie mówię, jak jest i ci próbuję to uświadomić, że jeśli te konta są darmowe, to ty ich nie musisz sprzedawać. Możesz je rozdawać za darmo. A zauważ, że cały czas ktoś kończy 18 lat i musi takie konto założyć. Ktoś idzie do nowej pracy. Okazuje się, że w tej pracy na przykład mają konto PKO, więc on też chce mieć PKO, no bo szybciej dostanie wypłaty. To jest normalne, więc ludzie cały czas zakładają konta. Okay? Cały czas. Dlaczego mają robić to w banku? Dlaczego mają robić to gdzieś tam przez internet z jakichś stron, a nie mogą tego zrobić z twojego linku? W systemie Ekspert Afiliacji dostajesz cały system do promowania, między innymi kont i dostajesz go za darmo. Jeśli jesteś osobą początkującą, która chce zacząć od razu zarabiać dobre pieniądze, no to myślę, że projekt Ekspert Afiliacji jest czymś dla Ciebie. Tak jak powiedziałem, prowadzę Cię tutaj krok po kroku, nie musisz się niczego obawiać.
Jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, skomentuj, kliknij dzwonek i udostępnij. Będzie mi bardzo miło. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że temat 6 kont rozwiałem. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania do tego, o czym mówiłem, to zadaj je koniecznie pod tym filmem. Wtedy rozwinę jeszcze mocniej ten temat, jeśli będzie taka potrzeba. Dzięki wielkie, do następnego nagrania.